Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Ares, ej, no musisz pod tym chodzić. Kopaczkę bierzemy dzisiaj, ale wiecie, gdzie jestem. Tam pójdziemy na artefakty. Jakieś może ładne butelki się trafią albo coś na pchli targ. Może się wymyje, wyczyści, będą ładne jakieś ozdoby. Może do domu jako wazonik. Zobaczymy. Witam Was serdecznie w tą piękną pogodę. No jeszcze jest chłodno, bo jest rano, ale już słoneczko fajnie grzeje. Ale pójdziemy wpierw na smardzyki zobaczyć, <laughs> czy już czasami tam jakieś łebki nie wychodzą. Także przejdziemy się troszkę dalej, tam pójdziemy, tak Ares sobie polata, pospaceruje, żeby był spokojny, żeby, wiecie, bo tam jest dużo szkieł, żeby nie musiał latać po prostu, bo on się musi trochę wybiegać. No i pójdziemy na smardze zobaczyć, no ale a potem przyjdziemy tutaj i będziemy działać. Zobaczymy, czy coś znajdziemy, czy nie. Nawet, no choćby parę buteleczek czy czegoś tam weźmie, to są śmieci, tak? To ogólnie są śmieci i nawet jak się coś weźmie do tej, to zawsze mniej tych śmieci tam będzie, tak? Także o to właśnie też w tym wszystkim chodzi. <laughs> Dobra, to zapraszam Was na film. Ale co ty tak oglądasz? Bierzemy kopaczkę i lecimy, żeby potem się nie wracać do auta. Ale jest ładnie. A za niedługo będzie zielono. Super. <laughs> A my idziemy tam. No ładnie, leż. No wiecie co mi tak zobaczyłem tutaj. No to jest miejsce. To też jest jakieś, chyba było kiedyś jakieś wysypisko po nawozach. Tak mi się wydaje. No ale tutaj nie będziemy chodzić. Ciekawe, co tu jest pod tą dziurą. Pod tą <laughs> no to pod tej górką. Tu będzie ten gruz pewno. Albo inne rzeczy też tam będą. No dobra, ale będę wiedział przynajmniej. Wszystko idzie tu znaleźć, powiem wam. Tam są już jakieś puszki. No muszę stąd wyjść.
Tu wam jeszcze pokażę. O, widzicie, nawet kostki są. O, betonowe, grube. Oczywiście plastiki, jakieś spalone drzewo. Tam jakieś coś jeszcze pod spodem jest. A dobra. No to już zarośnięte, to stare jest. Wychodzimy stąd. O Boże. Dobra. O, jakiś piesior idzie. Muszę Aresa zapiąć. No dobra. Ares polatał. Dzisiaj tu pochodzimy troszkę. Zobaczymy, czy coś znajdziemy. Wam pokażę oczywiście, jakbym coś znalazł. Bo już tu widzieliście to wszystko. Jak to tu wygląda. No nie, bo tu widzicie, to jest wszystko tak pozarastane, że... Dlatego wziąłem kopaczkę, bo jakbym coś tam zobaczył, to mogę to kopaczką wykopać, tak? To jest chyba normalna jakaś butelka. <laughs> No. A jest tego tutaj masa. Po prostu tych śmieci. W każdym razie idziemy, bo jak to pozarasta, tak jak mówię, to już potem tu nie wejdziemy. Idziemy, poszukamy coś. <laughs> Kto mi to powie, co to jest? Ja myślę, że to jest żelazko. Patrzcie. Tak mi się wydaje chyba. Tylko to było żelazko. <laughs> Nie no, zostawiamy. Nie bierzemy tego. Był sobie kufelek, taki malutki, patrzcie. Tylko tu ma uszko zbite. Widzicie? Taka powinna być tutaj. Ładnie by wyglądał, co? No szkoda, że nie ma tego ucha. Przeszlifować, ale nie ma sensu. Zostawiamy. Ale zostanie. Trochę ją tutaj poharatałem, ale to nic. Może jak się wymyje, to... Bo taka butelka to na pewno jest stara. Daty chyba tu nie ma. Umyjemy ją, bo ona może mieć taki inny kolor, wiecie. Tam jest w środku brud, to nie będzie widać teraz. Ale taki jest inny, inna po prostu. Zobaczymy.
Młode, świeże listki. Powiem wam, garnek nie biorę. Jest dużo rzeczy, ale uszkodzonych. Tu większość to jakieś znicze, z tego co mi Artur pisał. Ale niektóre są ładne kolory, mają takie. Nie wiem, czy to brać. Tu jest jakiś taki, nie wiem, czy to też znicz, czy kieliszek, ale raczej znicz, ale ładny. Może umyjemy i zobaczymy. Stare, stare jak świat. <laughs> Widzicie, tu jest ten, co ostatnio zostawiłem, on jest pęknięty. To nie ma sensu go brać. Ale to jest takie. No zobaczymy, bo to wiecie, jak dopiero będą, jak to się umyje, wyczyści, dopiero jakiegoś tam koloru dostanie czy coś, to wtedy będę wiedział. Tak. No choćby, wiecie, to jest śmieć. Za złotówkę ktoś wziął, dostało nowe życie. To już by było super, no nie? <laughs> Ale no zobaczymy. No dobra, powiem wam, mi już wystarczy. Jakieś muchy latają. To muszę pomyć te skarby. Zobaczyć, jak to wygląda, czy to się nadaje do w ogóle na pchli targ. No myślę, że jak ktoś zbiera, kolekcjonuje, to może coś tam wybierze po złotówce czy po dwa. <laughs> Bo to wiecie, trzeba umieć i wszystko to. 2 złote, no nie? Za każdą rzecz, obojętnie jaką. Albo po złotówce, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie ja się cieszę, że znikają te śmieci i ten. I że będzie tu trochę czyściej zawsze coś. To trzeba umyć, przygotować wszystko, przywieźć. Także no myślę, że jak będzie nawet te 2 złote za jakąś tam, wszystko po 2 złote, to nie ma problemu, myślę. Co to jest w sumie 2 złote teraz, tak? A jednak trochę czasu trzeba spędzić, żeby to wszystko zatransportować tam. Przynajmniej na paliwo, żeby się zwróciło. No, bo smok trochę pali, no. <laughs> To nie jest meriwka, to co miałem. <laughs> Dobra, to co? Dzisiaj taki króciutki odcinek z terenu. No i jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja uciekam do sklepu. Muszę coś kupić, bo mi brakło. No i a jutro, sobota, no zobaczymy, ostatni dzień słońca, takiego wiecie, żeby była ładna pogoda, od niedzieli ma padać, podobno dobrze, niech popada, bo jest sucho. Na wiosnę to dużo deszczu się przydaje zawsze.
I ten, a mam jeszcze, wiecie, robotę, bo teraz będę likwidował tą swoją szklarnię. Może z części przerobię w innym miejscu tą samą, tylko już nie taką dużą, bo nie mam miejsca. Nie wiem, no po prostu nie wiem, mam roboty, teraz tą ziemię wywożę i po prostu roboty mam wszędzie. <laughs> I wychodzę na spacer i śmieciuchów trochę trzeba, <laughs> wiecie, posprzątać. I w domu trzeba trochę na ogródku porobić, no i to tak cały dzień zejdzie. No ale na szczęście jest ciepło, pogoda, bo w przyszłym tygodniu jak ma padać, to raczej chyba prace nie pójdą zgodnie z planem, no ale no to no niech popada. Trzymajcie się, zdrówka i uśmiechu wam życzę. I do następnego, papa. Jest coraz ładniej, powiem wam, coraz ładniej. Góry widać tam. Ares, idziemy do domku? Okej. Wiecie co, teraz samochód tu podjeżdżał z paką. Jak mnie zobaczył, to się wycofuje, a tam na pace miał różne śmieci. Także ciekawe, gdzie chciał zajechać z tym. O, zobaczcie, jak wycofuje. Widzicie? O, sobie wycofuje. Miał różne pojemniki, tam jakieś śmieciuchy. No i sru. Ciekawe, czy tu przyjedzie. Chyba przyjedzie. Dobra, jedzie z powrotem, będziemy gadać. Zobaczymy, co powie. Jak się tu zatrzymie oczywiście. No dobra, zobaczcie, pojechali. No i takie było nieporozumienie, powiem wam. Bo to są służby miejskie. I powiem wam, zauważyli tu samochód, że ten jest z otwartym bagażnikiem. Myśleli, że ktoś tu przyjechał po prostu jakieś śmieci wyrzucić czy coś, bo oni teraz tak jeżdżą, objazdówkę robią, wiecie, tu wezmą worki, tam wezmą worki, te moje worki, które zostawiałem, też brali. <laughs> I takie było nieporozumienie. Ja myślałem, że to też jacyś, którzy wyrzucają coś, a oni myśleli, że ja wyrzucam coś. No i przyjechali tutaj po prostu i takie nie było porozumienie. Każdy patrzył na siebie tak dziwnie i wiecie, takie, czemu pan nagrywa i tak, a potem dopiero poznali po psie, <laughs> nie po mnie, po psie poznali, a to pan ten kanał, chyba pan tutaj zbiera te śmieci. No i tak żeśmy się dogadali po prostu. Oni myśleli, że ja wyrzucam śmieci, a ja myślałem, że oni tu przyjechali wyrzucić śmieci. No ale dobrze, bo działają, widzicie, zatrzymują się, przyjadą tutaj zobaczyć, co się dzieje. I to jest bardzo dobrze.
Dbają, interesują się. Te worki, które tam zostawiałem na ulicach, też mi mówili. Oni mówią, kurde, tyle worka był, nie było, teraz jest, no i to już wiedzą, skąd te worki są. Tak samo tam, co sprzątałem, co te ciuchy były tam w tym, co posprzątane, co się tak dziwiłem, tak, co te ciuchy są posprzątane, że ich nie ma z tym metką, co te nowe. To oni tam byli i posprzątali. A teraz jak jechali, mówi obok się, mówią, kurde, no dopiero żeśmy tam posprzątali te ciuchy, a już tam dwa worki. <laughs> Ja mówię, te worki są moje. <laughs> Ja tam zostawiłem, posprzątałem. No i widzicie, no tak to jest, no. Także ja będę musiał chyba wziąć i takie naklejki pan tata, że to zostawia. <laughs> Ale mówi, wynosić, mówi, nie ma problemu, mówi, my wszystko weźmiemy, jak te worki są i tak dalej, to wszystko będziemy brać i tego. Także tacy mili panowie, jeden młodszy, trochę ciut starszy. No także takie było dzisiaj nieporozumienie. Ale wszystko się dobrze skończyło. I to jest najważniejsze. I myśmy się dogadali i przyroda jest zdrowsza, tak? Czyli ja nie wysypuję śmieci do lasu, do w ogóle. No i oni tak samo nie. Ja czyszczę i oni czyszczą, także wszystko jest na plus. Ares, teraz już naprawdę jedziemy.